Graj. Ja ogólnie bo nie wiem, co się dzieje w tym sezonie, nie wiem, kurwa, nie wiem, co się dzieje w Fortnite, więc ja tylko wszedłem, kupiłem skin Kim Kardashian, bo mówię tak, damn, tak. No ale kurwa, no Kim Kardashian, ja pierdolę, robię za chwilę, robię za chwilę, na tym typku, na tym typku, robię shiton, robię shiton Kim Kardashian. Oj, co to są za dźwięki dziwne teraz w tym Fortnite? Uuuu. Dobra, shiton. Kurwa. Nie, może nie budowanie. Ej, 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 dobra. Kurwa, na takich lagach. Szym do ludzi, szym do ludzi, szym do ludzi, szym do ludzi. Ale ty wiesz, że to są boty. Nie są boty. Ale nie, no, no kurde, no tak Kim. O Jezu, Kimi. Kimi Kardashiani. Kimi Kardashiani, Boże. Kurwa, Kimi Kardashiani. Kimi Kardashiani. O, ho, ho, ho. Kimi Kardashiani. Kurde, no Kim, no co ty robisz? Ja wiem, że dupa wielka. Ale bez przesady, wskakuj na tę pakę. Słyszę strzały, co to oznacza? Do gry, do gry wjeżdża muszkieterka. Kolego, naprawdę, proszę. Kurde, nie, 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 nie. Co jest? Fortnite umiera, a ty nagle <laughs> odpal. Nie umiera, kurwa. On jest tylko w chujowej kondycji, bo ja w niego nie gram. Pomówmy się, ile razy można oglądać otwarcie nowego sezonu u Jacoba, kurwa, po raz setny. I jakby umówmy się, ile razy można oglądać już Zonego zażyganego tą grą. Ogólnie to moja nowa szklanka. Kurwa, skin jakiegoś, kurde, Arktycz, arktycznej, kurwa, pogromczyni kosmosu. Ku... Co, co, człowieku, no co to za skin? Człowieku, Kim Kardashian, Kim Kardashian only, Kim Kardashian only. Oni myślą, że ja się boję, oni myślą, że ja się boję, ale jedyne, czego się boję, to Boga, więc jakby nie macie ze mną szans. Uj, nie, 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 ty mnie nawet nie waż się. Kurwa, kamerka. Co to mnie? Co to mnie? Co to mnie? To jest kurwa za jakiś boombox, kurwa, czy... Człowieku, jakiś deceptikon pierdolony, no jeszcze emotkę wali podstawowo, jakiś deceptikon mnie zabił. Się troszeczkę rozgrzać musiałem, ale teraz, ale teraz, ale teraz G G, teraz, teraz G G będzie, mówię wam. Jakby, powiem tak, triple edita już nie zrobię tak jak kiedyś, to niestety już muszę was zasmucić, że triple edita nie ma. Triple edit to jest przeszłość, tego już niestety nie umiemy, więc tutaj shiton jest potencjalnie okazjonalny, a nie, a nie pewny.
Skibidi leży. Uuu, chcieli się popisać koledzy. Chcieli się popisać, ale co? Przyszedł lepszy, przyszedł lepszy. Nie no, leci na mnie samolot jakiś. Niemcy. Kolego, kolego, nie biegamy. Nie biegamy w szkole. Kolego, nie biegamy. Nie biegamy, nie biegamy po korytarzu. Kolego. Powiedziałem coś. Stój. Nie biegamy. Nie biegamy po korytarzu. Proszę nie biegać po korytarzu. Uuu, hu, hu. Uhu, hu, zamykam się w klatce. Kurde, ej, dobra, celności nie ma. Kurde! Mi bomba kla... Ja tu się chłopem zajmowałem, bo ty mi przeszkadzasz. Shitu! Muszkieterka! Muszkieterka! Daj, nawracasz? Nawracasz? Kur... Kurwa cię wysadzam. O kurde. O kurde. O, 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 o. Czym do ludzi? Czym do ludzi, człowieku? Czym do ludzi? Czym do ludzi? <laughs> Dobra, kurwa, myszka mi się ścina, to jest nie fair. Ty chorujesz na snajperkozę? Nie, ja nie choruję na snajperkozę. Ja choruję na tureta. Eee... I na tiki, na tiki. Na tiki. O! O mój Boże! O mój Boże! O mój Boże, jak on to skraczował. Typ shit. Kurde, ja wracam, ja wracam chyba. Ja chyba wracam. Jak ktoś tutaj dostaje za chwilę właśnie shitem. Nie, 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 ty se... O kurwa, o kurwa, Jack, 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 Jack. No tutaj będzie jak chciał kampi. O, po! Boże, przepraszam. Przepraszam, naprawdę. Ej, nic ci się nie stało? Ej, bo się chyba wysypałeś. Dobra, robię wina, robię wina. Robię wina. Ej, ty typie, robię wina. Chyba się czuję jak nasko, kurwa. Jej krew z nosa leci mi gil. A, wilk na razy kilka i ponieśli wilka, no niestety, no. Oj, człowieku, kim? Lepsza kim?
Nie, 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 nie! Robił mi jakiś gościu negewem, makiem, numem, kurwa, nie kratem, kurwa. Wezmę sobie zmienię styl na pocieszenie chociaż, wiecie, wezmę sobie chociaż, wezmę sobie chociaż styl na pocieszenie. Kylie, ty mnie rozumiesz. Ty mnie rozumiesz, kobieto. Naprawdę, ty mnie pocieszysz chociaż. No, tutaj leci jakiś wariacik. A ty czekajcie, tutaj nie ma tych samolotów? O, aha, dobra, ty, to ja, to ja lotkę walę po prostu. O kur... O kur... Nie, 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 nie. Kur... Mać. Jak tym się steruje? Dobra, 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 luz, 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 luz. Tango, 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 tango. Nadatu- nadlatujemy na nordycką osadę. Nadlatujemy na nordycką osadę. Za pięć sekund będziemy ostrzelać statek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Strzały ostrzegawcze poszły. Nie wiemy, czy ktoś przeżył. Tango, tango, tango. Ponawiamy atak, ponawiamy atak. Tak, dobrze. Uwaga, ponawiamy atak, ponawiamy atak. Tango, tango, tango. Wikingowie, wikingowie strachu. Zdjęliśmy im dziób, zdjęliśmy im dziób, zdjęliśmy im dziób. Uwaga, uwaga, uwaga. Czy mamy ponowić atak? Czy mamy ponowić atak? Czy chcę zezwol... Potrzebuję zezwolenia na atak. Potrzebuję... Dobrze. Zawracam, zawracam, więc zawracam. Broń. O! Drugi dziób wszedł. Oj, ale nie, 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 nie. O! Mayday, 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 mam, mam uszkodzenia, mam uszkodzenia, mam uszkodzenia, trafili mnie, trafili mnie, trafili mnie. Tracę kontrolę nad samolotem, tracę kontrolę nad samolotem. Szefie, szefie, szef pozdrowi chociaż moją żonę. Strzelają do mnie. O. Szefie, spadochron zadziałał, spadochron zadziałał, spadochron zadziałał. Katapultowałem się, żyję, żyję, żyję. Ty naprawdę. Do mnie. Naprawdę, niepotrzebnie mnie próbowałeś zabić. Naprawdę, ja nie mam wrogów, naprawdę cię lubiłem, ale ty zrobiłeś coś takiego okropnego. Naprawdę, jestem lekko wkurzony. Bo kupi, kupi Dawid skina Eminema, bo ja nie, bo ja chcę skina Eminema, ja sobie się Eminem. A ty kupiłeś sobie Eminema, kupiłeś skina Eminema.
I w końcu nie kupiłem.
No przyjemny parczek.
Uuu.
Kto jest ładny?
Ty oczywiście.
Adamku, proszę nie onieśmielaj mnie tak.
Rumieńce już ci się pojawiły.
Cześć przystojniaku, witam cię serdecznie, Krewys. Dzisiaj, dzisiaj znowu, znowu Fortnite z małymi dodatkami dźwięków, kurwa, z Gwiezdnych Wojen. <laughs> Ej, ale ty się tak nie skupiaj na tym bossie, bo jeszcze z nim wygrasz. Ej, Adam, nie skupiaj się, nie skupiaj się. Spokojnie, bo jeszcze wygrasz. Nie wiesz, że on się tak dał zrobić. Co tam u ciebie? U mnie nic ciekawego, szczerze. Dzisiaj się nie wydarzyło, jedynie dowiedziałem się, że jeden ziomek w pracy kiedyś jak szedł do łazienki, to się zesrał po drodze. <laughs> Że chłopak kurwa nie, nie dotrzymał niestety. O! Niemcy strzeleni! O kurwa, zboksował mnie. Nie no.
Natalka zamówiła naczynia.
Nie puszczaj tego, kurwa! Co ty kurwa? Człowieku pierdolony, kurwa, jak tu gram, wygram, kurwa, ty mnie kurwa rozpraszasz jakimiś kurwa. I gonna let my time, I just wanna wanna walk me time. Oh, oh, oh. Kurwa, pojebano cię, kurwa. Przecież cię przegrałem. Chodźcie, mam wielką pojemną dupę, kurwa, zapraszam wszystkie, wszystkie kutasy z okolicy.
Nie, tylko stwierdzam fakty, że dawno nie ćwiczyłem. Ciężarami.
Ty dziwko ruda, kurwa, chciałeś mnie podejść, a tutaj nie ma, nie ma, nie ma, nie ma Boga, nie ma prawdy i do pieca. Właśnie myślę o to siłownię tam w przyszłości, tak w przyszłej za miesiąc. Nie, pro... Demogorgon kurwa w konwersach, nie wierzę. Świat jesteśmy zgubieni. Actually przyda. Kurwa, przez chwilę to się zamieniło na spada, widzieliście to? Co jest? Co ty słuchasz za jakichś przerażających dziewczynek?
Masz oczy, widzisz mnie.
Krzyku, przestań, bo się boję, kurwa.
Tylko ty błyszczysz tak pięknie.
Przestań to kurwa puszczać, człowieku, kurwa, ty jesteś creepy as fuck. To jest kurwa za jakieś przyśpiewki, kurwa, śmiercionośne.
Wciąż nie słyszę cię.
Co to kurwa jest, człowieku? Opanuj się.
Czekam tu na ciebie.
Nie mogę tego skipnąć.
Skipuj to kurwa, ja się boję. Dziko, dziko, chciałeś coś, chciałeś coś ode mnie, ale nie spodziewałeś się, że ja ci mogę coś oddać. Nie spodziewałeś się tego. Nie spodziewałeś się. Nie ma pałałotni. To można zrobić coś takiego chyba, co nie? Tak? O kurwa. Dobra, ej, zobacz to. Sekundeczkę, sekundeczkę. Dobra, sto pięćdziesiąt za sto pięćdziesiąt, tylko że ja mam potę. I na, i na tyle, i na, i na tyle ikry w sobie, żeby cię zabić. I na tyle ikry, żeby w sobie się zabić. Nie w sobie, tylko ciebie. Kim Kardashian. Mm, ale super, ale super. Go power girl, go power girl.
Pierdolę, kurwa. Żadnym skinem mi się tak dobrze chyba nie grało.
Nie no, kuźwa, ja...
I powtarza się sytuacja z wczoraj, wywala mi podczas połowy gierki, dobrze, więc zobaczmy, co żeś wydał.
No.
<laughs> Chodźcie, mam wielką pojemną dupę, kurwa, przepraszam wszystkie, wszystkie kutasy z okolicy. To dobrze. Ty jesteś kurwa chory, że to sklipowałeś pojebie. Chodźcie, mam wielką pojemną dupę, kurwa, przepraszam wszystkie, wszystkie kutasy z okolicy. To dobrze. Chodź. Jesteś kurwa głupi. Ja pierdolę, no i chuj, no i to już przeciwko mnie może być wszędzie użyte, kurwa.